Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 22 lipiec 2013. Dzisiaj kilka słów na temat Twoje wybory, Twoje decyzje. Tak naprawdę każdy z nas dokonuje wyborów w swoim życiu i każdy z nas podejmuje decyzje i te wybory, i te decyzje kształtują nasze życie. Te wybory, te decyzje decydują, też sprawiają później to, że jesteśmy w takim punkcie życia, a nie innym, że żyjemy w taki sposób, a nie inny, że mamy takie ograniczenia, a nie inne, czy możemy się rozwijać w takich kierunkach, a nie innych. Tak naprawdę my tych wyborów dokonujemy. My te decyzje podejmujemy. I zawsze znajdą się wymówki, zawsze znajdą się powody, zawsze znajdzie się wytłumaczenie, że to przez coś, że to ktoś, że gdybym dzisiaj miał tak czy siak, że gdyby dzisiaj było lepiej, że gdyby dzisiaj było inaczej, to podjąłbym zupełnie inne decyzje. Ale to zawsze zostanie w tej sferze tłumaczenia tylko i jakiejś takiej przeszłości, która wcale nie przyniesie nam satysfakcji, jakiegoś pędu do przodu. Przed nami kolejne wybory, kolejne decyzje do podjęcia. <clears throat> Wierzę, że przełomowe. Przed nami znakomite szkolenie, bardzo precyzyjne, bardzo dokładne, właściwie szkolenie, na jakim jeszcze nigdy nie mieliśmy okazji być, w jakim nie mieliśmy jeszcze nigdy okazji uczestniczyć. Szkolenie naprawdę przełomowe. I dokonasz wyboru, podejmiesz decyzję, czy być, czy nie być. Ono kosztuje wcale nie mało, kosztuje 1500 zł. Z drugiej strony, patrząc na szkolenia, na to wszystko, co jest oferowane, to też nie jest jakaś strasznie wygórowana cena, ale te 1500 zł może być absolutnie wymówką, może być wręcz powodem, w którym można uwierzyć, że no nie da rady być na tym, bo to tyle kosztuje, ale z drugiej strony to może być również jakby przyczyną, motywacją, mobilizacją do tego, żeby koniecznie na tym być. Podejmujemy decyzję, mówię, dokonujemy wyborów i od tego zależy nasze życie, od niczego więcej. To są nasze suwerenne, niezależne decyzje, nasze, tylko nasze wybory. Tak po prostu to wygląda. Tyle. Życzę Ci dobrych, dobrych wyborów, dobrych decyzji. Do zobaczenia jutro. Hej.